Co?
<laughs> To miejsce <laughs> trzeba zarezerwować.
To, to, to głupie. Ale
No i właśnie o to chodzi.
No właśnie.
dobra, okej. To na, naprawdę to cię tak rozśmieszyło, tak?
<laughs> Tak, dobra, pójdę.
Wow. Ze wszystkich rzeczy.
Nie wiem, chodziło głupawkę się.
A właśnie czemu się stałeś na przejściu i się chichrałeś sam do siebie?
Tak?
No, o co to chodzi?
<laughs> Co ja nie, ja czasem nie panuję nad tym.
No ja właśnie po to cię nagrałem, bo myślałem, że złapię cię, jak robisz tak.
<laughs>
Dobra, lećmy.
O wszystkim zdecydują miejsca w tabeli.
A zrobiłeś rezerwację?
Wraca bardzo dawno niewidziany u nas quiz, który przygotował ponownie Adrian Ledzion, tak więc wielkie dzięki
Dzięki, Adrian.
Kiona.
dla wszystkich tych, którzy tęsknili za tym formatem. Dzisiaj wielki powrót, a mianowicie odgadywanie klubu po miejscu w tabeli. I po kolei, za trzy punkty pokazuję wam tylko i wyłącznie miejsca w tabeli, za dwa punkty pokazuję wam ligę, a za jeden punkt pokazuję wam miejsce w tabeli, ligę i trenera. Nie bierzemy pod uwagę ostatniego sezonu, bo jest zbyt e, świeży,
Okej.
Sugestywny taki.
zbyt świeży, przez co no, mogło
No.
Byłoby, byłoby zdecydowanie za łatwo.
być zbyt prosto. Dlatego bierzemy sobie sześć poprzednich.
Okej. A pokazałem tak, potem tak i tak.
Tak, potem
Dobra, nie, chyba i tak zepsułem, bo jak e, pokazywał trzy tak, to wtedy nie po niemiecku, nie?
raz, dwa, trzy.
Krzywy, bękarty
Ej, ale
Właśnie nie pamiętam, jak
wojny.
jak oni to robią?
to było.
Przecież to boli ręka od tego. Was nie boli? Tutaj normalnie...
Nie, tak robisz.
Three.
Nie, że tak, tylko tak.
Nie, drei. Drei Gläser.
No wiem, ale, pod, ale,
Oni tak pokazują.
Drei Gläser.
ale to boli, nie? Nie boli cię tu?
No.
Nie boli.
Co? Czemu?
Jak kogoś jeszcze boli, dajcie znać, a my nie przedłużamy.
Ja wiem, kogo boli. Andrew Garfielda, e, Tobey Maguire'a i tego.
Przypominamy jeszcze tylko o...
E, ten no, jak się nazywa? Tom Holland?
I tych, których boi to, że Rychu Peja chce normalnie zarobić.
Holland? Tak.
E, przypominamy o wszystkich linkach w opisie. Tam wiadomo, link od sponsora naszego kanału, czyli od Fortuny. Ruszyły sezony, ruszyły różne ligi, tak więc możecie już sobie na spokojnie obstawiać.
Wbijaj ta.
I przechodzimy sobie do pierwszego przykładu.
Zastrzel nas pierwszym przykładem.
I w pierwszym przykładzie mamy taką oto tabelę.
Pokaż, jakie trudny. Okej.
Okej.
Oczko, nie możesz nic powiedzieć, dopóki nikt nie powie twojego imienia. Dopóki ktoś nie powie twojego imienia. Ajajaj, ale już może ktoś z widzów powiedział krzywy. No ja to teraz zrobiłem, już możesz.
Nie, to nie jest jego imię.
A, no tak. Um, ale pytanie. Chociaż nie. czternaście,
Mm.
spadek, awans.
Pamiętajcie, to jest za trzy punkty.
Nie, bez awansu, przepraszam.
Oczywiście tutaj te ligi są no, w sumie chyba największą podpowiedzią.
Okej.
Mamy, no tak, tak, to pomaga gdzieś tam plus minus wyłapać, na jakim poziomie teraz ta drużyna się znajduje.
Poziomy rozgrywkowe. Osiem. No, coś mam pewne skojarzenie, ale...
Ale potrzebujesz za dwa, tak?
Tak.
Krzywy?
Ja kupię sobie coś dzisiaj.
Cuba Gooding, Cuba Gooding junior Lecimy.
E.
Dobra, jest, uff. O, jajkuś, ja patrzę gdzieś na Anglię.
No i dobrze, że nie próbowałem. Miałem, miałem złe skojarzenie. Też kombinowałem na początku. Z Anglią La Liga. Mm. osiem, jedenaście, dwadzieścia.
La luna, la luna. To coś gdzieś śpiewać.
Oj, hardcore przykład. Bo La Ligę to my tak... Jeżeli chodzi o spadki.
No, Adrian, powiem szczerze, że tutaj wydaje mi się, że dał takie wymagające przykłady. Niekoniecznie oczywiste na pierwszy rzut oka. Wiadomo, że jak się pojawi trener, to powinno być prościej.
No nie no, ja będę czekał na trenera.
Aczkolwiek to też nie są większościowo mainstreamowe drużyny.
No bo tu już widać.
W sensie no, są znane, ale nie jest to taka top trójka, top czwórka. No więc z tego tytułu nawet przy okazji trenerów ktoś może mieć problemy. Adam zapisał za dwa. Przypominamy, że tak jak w przypadku wszystkich innych quizów, już nie może zmienić.
Ja chcę za jeden.
Więc tutaj przechodzimy dalej, tak?
Nie mogę. Nie mogę, aczkolwiek myślałem nad,
Tak, tak, tak.
Krzywy za jeden.
nad, nad drugim jeszcze.
No nie za wiele mi to nie dało.
No więc tak jak mówiłem, <laughs> tak jak przypuszczałem, w przypadku tego akurat przykładu trenerzy dla osób nieśledzących Ligi Hiszpańskiej mogą wydawać się anonimowi.
Javi Gracia.
No Gracia tutaj jest Michel, no.
Mm, no i Michel, nie? Też.
Dobra, e, wydaje mi się, że tej drużyny
I co? I
Ale ja mam, ja mam źle.
dawno, tej drużyny na przykład,
źle?
Ja mam źle, tak.
tej drużyny dawno nie było w
Ale nie wiem, co to jest, zaraz szczerze powiedziawszy. Może pokaż, co dałeś.
Primera División, więc ja dałem Malagę, bo ona z tego co wiem, ona się utrzymuje gdzieś tam chyba.
Ja myślałem, ja myślałem jeszcze...
Jest to Malaga, więc brawo.
No, Malaga, Javi, Javi Gracia. Myślałem jeszcze o Las Palmas, dałem Gironę.
Fajnie.
Tylko zastanawiałem się, czy te sezony na zakładkę nie będą... E, czy będą pasować po prostu. No ale to był strzał bardziej. Hiszpania to nie jest mój grunt, więc liczę na kolejny przykładzik i kolejny, mam nadzieję, angielski tym razem. Dawaj, Nikodem.
No i lecimy z drugim przykładem i tutaj taka oto zagadka. Ciekawo, ciekawo, ciekawa
Ciekawe.
Cieka, ciekaw, ciekawa. Czwarta liga, trzecia liga, druga liga.
definicja sukcesu.
Mm.
Czwarta liga, dziesiąte miejsce, później pierwsze.
A ja sobie spróbuję strzelić.
Nie, nie, nie chcę tu zgrywać kozaka, ale wydaje mi się, że to jest taki jeden z może nie łatwiejszych, ale bardziej unikatowych i takich jednoznacznych przykładów, bo niewiele jest drużyn, które mogą się pochwalić tak szybkim awansem z czwartej ligi do czołówki.
No, no niewątpliwie tak jest, ale nic mi nie przychodzi do głowy.
No, gdybyście mieli, myślę, ten sezon zeszły, niedawno zakończony, to ten przykład byłby do odgadnięcia przez Was w pięć sekund.
Znaczy, czekaj, bo...
Zakładam, że w tym ostatnim, którego nie mamy, to jest jakby awans do pierwszej ligi.
Czy ty już zapisałeś?
Tak, ale chyba jeszcze zmienię za chwilę.
Ja daję, dawaj, ja czekam na kolejne.
To w takim razie
Krzy...
Czekaj, to poczekaj, poczekaj. Dobra, to ja z... inaczej.
wymazujesz.
Ja zmazuję. To inaczej, no czekam na, na, na za dwa.
Czyli czekasz na, na za dwa, tak?
Nie, to tam nie jest moja odpowiedź, jak co.
Okej. To w takim razie za dwa.
No i dobrze, że się wstrzymałem. Dobrze, że się wstrzymałem.
Okej.
Krzywy, ty jesteś specjalistą od Ligi Włoskiej.
Znaczy ja mniej więcej ko- koja...
Ostatnio podcast prowadziłeś.
Chodzi o to, że w F M-ie kojarzę te drużyny mniej więcej dwadzieścia dwadzieścia jeden było...
No nie wiem.
Ajajajajaj.
Ajajajaj. Adam zapisuje. Krzywy, ty masz przewagę nad Adamem punktową.
Ale...
Wiemy z jakich... Ale serio, serie ale to nie jest... Dobra, czy...
Czy czekasz na trenerów, czy zapisujesz?
Nie, zapisuję... Czekaj. E, dobra, dam tak.
Okej, daliście coś innego, więc teraz tylko tutaj rzucę wam trenerami.
Ale...
Okej.
I chodzi oczywiście o Monzę.
Monza.
Tak więc Adamowi się tutaj udało odgadnąć.
Kurde, dałem Wenecję. Myślałem, że to będzie, że to jest awans
I
Z playoffów.
yy, z playoffów, tak jak Wenecja miała
Okej.
czyli tym samym mam dwa do jednego.
miejsce. Tylko Wenecja była z niższych yy, rejonów chyba awans, awansowała, bo chyba miała szóste miejsce.
No bo jest, była podtopiona, nie?
Mm.
Tak.
<laughs> Dobre, Nikodem.
Runda trzecia.
Jeden, udało się. Odhaczamy.
Masz dwa chyba punkty, czy nie?
Dowcip.
Dwa.
Aha, faktycznie, bo dwa z...
Dwa. I taka oto liga.
strzały.
Znowu spadki i tak dalej.
Tylko że tutaj
Pierwsza, druga, pierwsza, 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 pierwsza. No to jeden spadek jest tylko na chwilę. szesnaście siedemnaście.
no to jest ciężki przykład.
I nie ma spadku po sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden.
Jak dla mnie, jak dla mnie nie do odgadnięcia na podstawie tego kształtu tabeli. W sensie, no ktoś musiałby być faktycznie freakiem, e, pewnie fanem drużyny, albo być na tyle zagłębionym, no, w specyfikę tych, tych, tych rozgrywek, żeby wiedzieć, kto wówczas awansował i na jakich plus minus miejscach się plasował w kolejnych sezonach.
Albo pamiętać sezon szesnaście siedemnaście, że to że taki skok szybko, nie?
Szybki powrót i utrzymywanie się w miarę chyba środka tabeli.
Tak, tak. To akurat
Bo nie wiemy, jaka to jest liga.
No, ja coś czuję, że to są Niemcy, ale poczekam na potwierdzenie Ligi Krzywy.
Krzywy?
Ja też poczekam.
Anglia.
Anglia, okej.
Kto spadł piętnaście szesnaście z, z chyba
I teraz już jest prościej, bo mm, no raz, że ta sugestia, ta, ta wskazówka, którą Krzywy tutaj przytoczył, czyli właśnie to pozostawanie mniej więcej w środku tabeli, no i, i ten i sezon spadkowy, czy tam sezon awansu.
Ojeju.
piętnaście szesnaście. Kanał Atargowski i podsumowanie kolejek.
Nie, nie, nie. Zaraz, to nie, nie, nie.
Trzeba sobie przypomnieć.
To nie może być to.
piętnaście szesnaście. Leicester wygrywa. Kto spada? Kto spada? I od tamtego momentu się utrzymuje. siedemnaście osiemnaście, drugie miejsce United. Kto tam był? Tak.
Ojeju, dobra, wiem co to jest.
Dobra, ja już wiem, co Adam zapisał na podstawie ruchów ręki.
Ach, kurde. Dobra, żeby nie przedłużać, ja poproszę trenerów. No tak, było to.
O. Myślałem, że pójdziesz w Burnley jeszcze, ale tam oczywiście wyższe miejsce było.
Chodzi oczywiście o sroki, tak więc tutaj Newcastle jest odpowiedzią poprawną.
I niższe później.
Ale
Brawo.
Newcastle United F C.
West, West Ham też y, spadł chyba w,
Spadł, spadł wcześniej.
cztery
ale wcześniej i wtedy od razu
Wcześniej, wcześniej, wcześniej,
do
wrócił, nie?
wcześniej.
dwóch. I runda czwarta, a w niej
Nie, cztery do dwóch. Krzywy miał teraz... Yy...
Nie, jest ten, dwa ma, dwa ma
jeden.
Aha, dobra, okej, bo też po
teraz.
cztery do dwóch, tak.
trenerze.
I runda czwarta.
A pierwsza liga cały czas, pierwszy stopień rozgrywkowy, ósme, dziewiąte, piąte, dziesiąte, trzecie, szóste. Czyli nie ma ani jednego miejsca, może poza tym trzecim, które by nas naprowadzało na jakiś zespół taki mocno środkowo-tabelowy. A, też ciężki moim zdaniem przykład.
Coś mi w plecach przeskoczyło.
Moim zdaniem ciężki, więc tutaj bez gruntu będzie trudno. Ja chyba poczekam, krzywy.
No ja też.
Ligę.
Ojej.
Ligę. Hmm. Ósme, dziewiąte, piąte, dziesiąte, trzecie, szóste.
dziewiętnaście dwadzieścia. E, dobra, czekaj. Tak. Nie, nie wiem, czy dobrze zapisałem.
To w takim razie trenerzy.
No.
I odpowiedzią poprawną jest
Ren.
Błąd.
Ren.
Ren, dawaj. <clears throat> Ren, tak?
Tak.
Okej.
O.
Czemu błąd?
No bo myślałem, że z tym Bruno Genesio jest błąd, ale rzeczywiście dwadzieścia dwadzieścia jeden. W porządku.
Ren, Ren. Dobrze.
sześć cztery. Najważniejszy sezon pande- pandemiczny, że to trzecie miejsce, oni się zatrzymali wtedy.
Liga Mistrzów, nie?
No.
To jest, to był taki kierunkowskaz dla mnie.
Eee, cztery mam? Tak.
I runda piąta.
Ale zmylił mnie ten Bruno Genesio przez zmianę jego stołka menadżerskiego.
O ja cię znowu.
O, hu, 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 hu. Pierwsza, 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 pierwsza. Znowu to samo. Dziesiąte, dwa.
No i to taka w sumie chyba zniżkowa forma.
Nie. Ciężko. Ja poproszę o...
Eee,
o...
A ja strzelam.
Okej.
Okej.
Krzywy zapisał. Nie może zmienić tym samym.
Tak.
No i teraz liga.
No.
Kurde, źle mam. <laughs> Zbyt optymistycznie poleciałem.
<laughs> Szybko wystrzeliłeś, powiem ci. Jestem ciekawy, co się naprowadziło. Mm.
Serie A. dwunaste, dziewiąte, dziesiąte, siódme. To siódme to jest, czy to jest punkt zaczepienia teraz, jeżeli chodzi o puchary? Siódme, siódme, osiemnaście, chyba nie jestem pewien. szesnaście, siedemnaście. To jest dwunaste. Kurde, ciężko. Trenerów poproszę. Pokaż. A, Nicola Mazzarri, e, Sinisza, Ventura. A,
Ja bym strzelał... A dobra, nie będę podpowiadał.
A tam tak jest w, w, w miarę bezpiecznej pozycji.
no nie wiem, Udinese?
Ja bym dał albo Cagliari, albo Genoę.
Nie jest to Udinese. Jest to Torino.
O Jezu.
Torino, ojej.
Tak, Nicola przecież.
Ach, Berni dałeś, czy co?
Nie, ja dałem Hertę.
Hertha.
Hertę, ojej.
Hertha. Runda ostatnia.
Przez tego Mazzarriego poszedłem w podco.
Szósta. A w niej czeka na was taka oto drużyna.
Układanka. No to ja już mogę powiedzieć to samo co przed chwilą, że poproszę o ligę.
Ligę.
Czekaj.
Krzywy ma szansę tutaj coś zdziałać, gdyby Adam się pomylił. Mamy sześć do czterech, jeżeli chłopaki dobrze zapisywali punkty.
Jeżeli się teraz wstrzelisz, to masz szansę na wygraną. Pod warunkiem, że ja się pomylę.
To jest ostatnia runda?
Tak.
O.
Ha, czyli ryzyko. Albo czekasz na remis.
Dobra, nie, poczekaj. Poczekaj.
Nie no, jak będzie liga, to chyba będziecie plus minus raczej się tutaj mogli wykazać.
piętnaście, szesnaście, siedemnaście, jedenaście, trzynaście, dziesiąte. Środek tabeli, podskok na chwilę, szóste miejsce. Kurczę, mam cały czas ten problem, że mi mózg automatycznie podsuwa ostatni sezon. Jak patrzę na to pierwsze miejsce w tabeli, w sensie pierwszą pozycję.
Elon?
<laughs> Dobre, dobre, piżmo. Elon piżmo. To myślę o poprzednim sezonie.
Um,
sześć, szesnaście, dziesięć, trzynaście, jedenaście. No nie no, ja czekam na, na, na piłkarski teren.
kusi mnie, żeby strzelić w...
<laughs> No, no.
Dobra, czekam na...
Za dwa.
No i kurde, wiedziałem! Aaaa! Dobra, nic innego nie wymyślę.
Dobra, dam ci trzy punkty za to, bo wiedziałem.
Chciałem to zapisać.
Jeżeli tobie się nie uda, to Krzywy wygrywa dzisiejszy odcinek.
Ale, znaczy inaczej, to nie jest akurat, yy, myślę, że dobrze. Niekoniecznie.
Czekaj, szóste miejsce w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden. Um, no nie no, jest chyba jedno tylko skojarzenie. Próbuję sobie tylko jeszcze odtworzyć tabelę.
Krzywy, pamiętaj, że ma za trzy strzał.
Nie no, bez przesady.
No bo on teraz miał za jeden, który będziecie mogli zremisować jeszcze.
Nie no, za dwa, za dwa.
Ostatni sezon był dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa.
Nie, no bo przy trenerach to już jest, to już jest oczywistość, no.
Ale podejrzewałem, że to będzie ta drużyna. W sensie, jeżeli mam dobrze, że to jest Premier League.
Eee,
Adam, no musisz, takie rzeczy, takie przykłady, taka liga, no musisz, musisz.
Zaraz, e, tu jest. Znaczy to jest, to jest, pro, to jest proste, ale wolę się upewnić, żeby nie walnąć błędu. Dwa, trzy.
Moim zdaniem teraz powinniśmy robić tak, że jak Adam będzie miał źle przy Premier League, to traci punkty.
O.
Nie no, no.
Dobra.
Że nie może być inaczej.
Daj jeszcze Teneryfę
Aha, sorry,
Jest
tu.
przepraszam, przepraszam.
oczywiście
Chciałem... Ja wiem, że tak często mówię, ale poważnie, za trzy to miałem uderzać.
West Ham.
I tak bym przegrał.
No ale i tak, i tak by nie było wygranej.
No.
No nic, dziękujemy bardzo za to, że byliście dzisiaj razem z nami.
Ciekawe, aczkolwiek
Dajcie znać, ile wy zdobyliście punktów. Ciekawe, ale
trzeba było mocno kontemplować. Jest taki e, na skupienie się i na próbę przypomnienia sobie tych sezonów.
dawno tego nie było
Nie taki
Ale nie,
i bardzo fajnie,
odstrzał, nie?
dobre to jest.
że, że udało się ten format odświeżyć. Jeżeli chcecie zobaczyć go ponownie, to dawajcie znać w komentarzach i ja już mogę zdradzić, że Adrian przygotował taką samą wersję retro, o którą ty, o którą ty
Ho, ho!
Ja mówiłem wtedy, tak czy się...
prosiłeś podczas tego poprzedniego odcinka.
Oj, oj, oj. No to będzie ciekawie. To będzie ciekawie.
My widzimy się już jutro z kolejnym materiałem, tak więc bądźcie czujni, do usłyszenia.
Ciao.
Elo.
Hej.